Co oni śpiewają? To sprawdza dla nas Marek Tkaczyk ze Szkoły Językowej Speakadelic w rozmowie z Katarzyną Zawadzką.
Zespół Muse towarzyszył nam w zeszłym tygodniu i pamiętam, że tam było takie słówko force, czyli, że, czyli siła.
Mhm.
May the force be with you, czyli jak w Gwiezdnych Wojnach, niech moc będzie z tobą, ale można też kogoś do czegoś zmusić, na przykład, żeby przeszedł na wcześniejszą emeryturę.
Mhm. Pamiętasz, jak to było?
She was forced into early re- retirement.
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 Super. Bardzo trudne słowo, naprawdę. To, to podziwiam, że...
<laughs> To słowo jest dla mnie wyzwaniem.
No i świetnie, ale fajnie, bo już, już bardzo blisko byłaś, a teraz już potrafisz. Retirement. E, super.
Retirement.
Czyli to jest ta emerytura. Um, he, um, he is retired. To jak sobie użyjemy w takiej formie, że ktoś jest na emeryturze. Okay? E, I to był Muse, bardzo fajne, rockowe e, brzmienie, ale takie bardzo przebojowe. Dzisiaj e, zajmiemy się trochę innym artystą. On był strasznie znany w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, potem w dwutysięcznych zmienił styl muzyczny w ogóle na taki bardziej rockowy. Natomiast piosenka, dzięki, dzięki której zaistniał, to Sign Your Name Across My Heart w osiemdziesiątych latach, osiemdziesiąty siódmy. I on wtedy się nazywał Terence Trent D'Arby. Pewnie część słuchaczy, która jest w moim wieku lub trochę starsi, na pewno kojarzą Terence'a Trenta D'Arby'ego. Co jest ciekawe, on podobnie jak Prince kompletnie zmienił swój, swoje nazwisko, to w jaki sposób się podpisuje na płytach i tak dalej. Prince zrobił to z innego powodu, ponieważ chciał zerwać umowę z wytwórniami, z którymi miał podpisaną, bo były po prostu w pewnym momencie za, zaczęło się robić tak, że one zarabiały więcej pieniędzy niż on na jego muzyce, więc został symbolem. I potem wszystkie późniejsze płyty Prince'a nazywają się Symbol, a nie Prince. Natomiast Terence Trent D'Arby zmienił swoje imię, nazwisko na, na indyjskie, ponieważ gdzieś okazało się, że strasznie zaczął być taki duchowo uświadomiony i chciał wszystkim pokazać, że on się zmienił wewnętrznie. Nazywa się teraz Sananda Maitreya. Jak ja to zobaczyłem, to stwierdziłem, że jest jakiś błąd w wykonawcy, bo szukałem tej piosenki, a potem sobie poczytałem, że on faktycznie zmienił kompletnie to imię, nazwisko. I to jest ciekawe, że ktoś, kto jest rozpoznawalny przez to swoje imię, nazwisko, potrafi taki myk wykonać, że nagle zmienia na coś, co no, ciężko jest zapamiętać, powiem szczerze. Ta piosenka Sign Your Name Across My Heart, jak usłyszycie, na pewno rozpoznacie, ma takie ciekawe słówko w środku.
Fortunately, czyli szczęśliwie.
Mhm. Fortunately. Szczęśliwie, całe szczęście, na szczęście. Możemy sobie zacząć tak zdanie zawsze, że fortunately um, I'm at home. Fortunately I have you. Czyli do kogoś możemy powiedzieć, że szczęście mam ciebie i możesz mi na przykład pomóc.
Okej.
I mamy dwa zdania.
Okay. Fortunately, we've got home before it started to the rain, czyli y, szczęśliwie znaleźliśmy się w domu, zanim zaczęło padać.
Mhm. Tak. Fortunately we got home before it started to rain. Czyli dojechaliśmy do domu i wtedy dopiero zaczęło padać.
E, Unfortunately, I can't help you, czyli nieszczęśliwie.
Niestety, przykro mi.
Niestety, niestety, nie mogę ci pomóc.
Mhm. Mhm. Czyli zawsze, kiedy chcemy powiedzieć niestety komuś, że czegoś nie możemy zrobić, mówi unfortunately I can't help you na przykład.
Help you. Okej.
E, w piosence mamy taką linijkę ciekawą.
Fortunately, you have got someone who relies on you.
Relies.
Relies. Fortunately, you have got someone who relies on you. Czyli na szczęście masz kogoś, na kim możesz polegać?
Tak. Rely on you. Ktoś, y, na kim ty możesz polegać. Rely on somebody, polegać na kimś. Fortunately, jeszcze raz to takie nasze szczęśliwie, na szczęście masz tego kogoś.
Szczęśliwie.
A przeciwieństwo, Kasiu, jeszcze raz jak było?
Unfortunately.
Unfortunately. Kolejne długie słowo, ale bardzo, bardzo użyteczne.
Unfortunately, I can't help you, więc musisz powiedzieć sam, kto zaśpiewał tą piosenkę.
<laughs> Dokładnie. Wcześniej nazywał się Terence Trent D'Arby, aktualnie Sananda Maitreya. Jestem przekonany, że wiele z was, kto zna Terence'a, nawet nie wiedziało o tym. I piosenka pod tytułem Sign Your Name Across My Heart.
To słuchamy w Radio Opole.